O, spacerek. A ja na rowerku. Teraz pod górkę jadę. Przestało padać. O, to jest taki kościół, że jest co kręcić. O, proszę bardzo. O. Zaraz będzie z górki. Ludzie z psami tutaj sobie spacerują. <clears throat> To są te takie ogródki komunalne, powiedzmy. No. No, tylko przejadę. Tędy do roboty jeździłem właśnie na rowerze. Co to jest zupełnie w innym kierunku, później trzeba nawrócić. Także ekstra się 3 km robi przez to właśnie, bo tam nie ma przejazdu.
Nie można się przedostać właśnie przez te krzaczory tam. No i tutaj w sumie na rowerku to ok, ale tak samochodem no to ciężko, bo jest wąsko, no a jeszcze na koniach tutaj jeżdżą. No, konno, konno po tych kurde, po tej trawce tutaj. Ale często na drodze też są. Także teraz mam włączoną stabilizację obrazu, więc jak jadę, to będzie lepiej to nagra, bo ostatnio jak byłem na rowerze, to te kurde były wstrząsy. No a teraz mam korektę. O, proszę bardzo, tu takie widoki. Także tutaj kurde ładnie to wygląda dzisiaj. No. A ja te są ze swoje <clears throat> moje takie ulubione miejsce. No, także dzisiaj z 22 km zrobię. To jest te Lag Lane. No, tam zawsze jeżdżę. Tylko teraz jadę okrężną drogą, bo to chcę pokazać właśnie tą trasę też przy okazji. No i tutaj jest kolejny fragment tej trasy. I zaraz o taki mostek będzie, no i później będę na tym właściwym kursie, że tak powiem. No tutaj jest przyjemnie. Muszę kurde biegi zmienić. O, proszę bardzo. No. Także jest mokro. Opony chlapią. Będzie później pranie zrobić. Ale to wszystko są dęby tutaj. Także. Ale takie blaszki mają te stare. Onumerkowane są. No. Także.
No ładnie. To jest niedziela. Tylko że bardzo wieje dzisiaj. Jest w ogóle zimno. Powietrze jest zimne już. <clears throat> A teraz tutaj się zatrzymam. O. No dzisiaj wieje masakrycznie. Masakrycznie. O, tutaj można by było dronikiem polatać. Się zatrzymać gdzieś tu samochodem. No i kurde. Błotko oczywiście jest. Także ten fragment tej trasy mojej lubię bardzo. To jest tak, z prawej strony jest taki jakby lasek, tutaj są pola później. No a tutaj jest taka otwarta przestrzeń, to dęby. No i teraz troszeczkę trzeba jechać pod górkę. Nie mam zmienionego biegu, no ale także jest taki spokój na tym odcinku, że tutaj jest ładnie. No i tu też by można było dronem polatać. Na razie jest wszędzie błoto. A to potem, kurczę, jak się ląduje, to się jest cały umorusany. No tutaj właśnie. O, tutaj jest to wejście właśnie. No to wszystko dęby. Także jadę nienerwowo. Z 2 godzinki mi to zajmie wszystko, no ale się cieszę, że przestało padać. Do 19 ma się pogoda utrzymać w sumie. A wczoraj całą sobotę padało właśnie. Także ulewa była. Także no.
Jutro pewnie będzie piękna pogoda, bo poniedziałek trzeba jechać do roboty. No tak to jest. No i teraz jestem właśnie tutaj już na tym właściwym odcinku prowadzącym do tej trasy Lag Lane. I tam jest właśnie ta miejscowość Burton Lazard. No to się trochę zaciągnęło, te chmury nie wyglądają za ciekawie. Chyba mnie złapie deszcz. Wieje w moim kierunku, więc to w sumie idzie chyba na mnie wszystko. No zobaczymy, tutaj zawsze są takie ładne zachody słońca, tak jak teraz na przykład. No, często tutaj się właśnie zatrzymuję i zdjęcia robię tu. No, ale tak poza tym no to ładnie wygląda wszystko. Sport Trackera mam włączonego, więc później jeszcze fotki zrobię tym moim telefonem, no to będą właśnie na Sport Trackerze do wglądu. Lubię tę aplikację, już tyle lat jestem, już tyle lat mam profil tam właśnie, bodajże od 2009 roku. O, ma to taką wartość sentymentalną dla mnie, jest to już. O, ale dużo ciekawych osób można spotkać na tym Sport Trackerze z całego świata w sumie. Także jest to niesamowite. Są też plusy, wiadomo. Google wiedzą, co robimy, no ale plusy też są. Akurat samochód jedzie za mną. To co słyszę, to się strasznie śpieszy. Że trzeba go tutaj przepuścić. No takich oszołomów to trzeba uważać właśnie, bo to jest taka trasa na uboczu, cię może potrącić czy coś i kurde w krzakach człowiek potem będzie leżał. Już tak nieraz było. Trzeba uważać, zawsze trzeba się obrócić, że się widzi, że nadjeżdża, wtedy może zwolni. Bo ktoś grilla robi. No i tak właśnie. Bardzo lubię tutaj jeździć.
O. Jadę w tym kierunku tej ogromnej chmury. Także będzie ciekawie. O. Jak to pięknie wygląda. O, proszę bardzo. Całe pole ptaków. Proszę bardzo. Jak jeden organizm się zachowują. W sumie to nie wiem, co to za ptak. Co to za ptaki, za gatunek, ale to chyba są szpaki. Cholera wie, o proszę bardzo. Niesamowicie to wygląda. Jeszcze się z nimi spotkam w drodze powrotnej. Teraz jadę pod górkę. Na samochód nie zareagowały, ale O. To takie bardzo ładne domy są właśnie i ta ulica to w ogóle taka oaza spokoju w sumie. No to są domy z widokami. Szczególnie te po lewej stronie. Tutaj zresztą po prawej też. Z tym, że za tym łukiem dopiero jest takie fajne miejsce.
Well, I put on the end because that's where the main telephone comes in.
A tutaj są takie, widać takie domy. No i tutaj wracamy do tych ptaków. A jak teraz pojadę na tym łuku w prawo, no to będę jechał z górki właśnie do tego, do te pola. No, także wracam do chałupy. Tych ptaków już nie było. W sumie to zaczęło padać. A trochę przestała, taka mrzawka w sumie to była, no ale coś poważniejszego może z tego wyniknąć, bo no jest to takie trochę taki dzisiaj dziwny dzień w sumie. Ciężko cokolwiek zaplanować w ogóle taką pogodę, no ale po angielsku wiadomo. No ale grunt, że się człowiek rusza. Także jeszcze później włączę kamerkę. No a teraz sobie tutaj jadę, tam słońce zachodzi. Taki klimacik.
O, nawet tęcza jest. Proszę bardzo. Trochę pada. Nic. Chałupa już niedaleko.
Także jestem na prostej do chałupy. I tutaj jest wyścigi, a tu jest właśnie ten kościółek. No i ten. I po prostu tak jak wracam z roboty, to tutaj zawsze też jadę tędy. No. Także no jest zimno ogólnie. Wszystko pozamykane. Pub zamknięty, że ludzie sobie piwko kupują w marketach, jakiś tam w Lidelku i później degustują sobie w zaciszu domowym. Co nie jeden by wyszedł do pubu, no ale nie można, bo blondynek zakazał. No i pomału do przodu. Także do następnego razu.